No dobra, no to lecimy. Robimy teraz tego questika, zaraz wam pokażę. No proszę bardzo, tego. Jeszcze osiemnaście trenerów musimy zabić.
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a legend.
A miałem ogólnie w sumie trzydzieści jeden
All the boys stare, can't help it, it's a habit.
trenerów.
Clothes that she wears, short skirt and a jacket.
No bez kitu, że to pokazuje nawet ile mam.
I just wanna get her all alone on the mattress.
Ale zajebiście. No dobra, no to osiemnaście trenerów jeszcze musimy pokonać.
I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic.
Yy, I to jest ogólnie, zaraz, to jest ogólnie questik, on jest różowy.
Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation.
Z różowym wykrzyknikiem nad ludzikiem.
Don't believe it till I see it, so I want a demonstration.
I tutaj też jest różowy. I to jest quest na Dynamaxa.
And I've always learned it better with a hands-on education.
Dynamaxować Pokemony, no nie?
So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. I want that body, baby, show me. Yeah, I heard you look good in a sundress. I heard you look good when you're undressed. I heard you like to get away. I heard you like to stay out late. I heard you had a couple boyfriends. I heard they didn't treat you right. I heard you're hated by your girlfriends, 'cause all the guys want you tonight. Yeah. They say she's too hot, they say she's too cold. Where she came from, nobody really knows. They say she looks young, but say she acts old. From everything I've heard, she gets out of control. And all the boys say she was sent from the heavens, but I'm not too sure that this girl is a blessing. She's got the devil's eyes and they'll cut you like a weapon. She's stuck in my mind like a bad obsession. Got bad intentions. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors Got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall.
Może się zdobywa, no ja mam tylko trzy. Ja...
No, a ile ich potrzebujesz?
Pięć. A muszę coś zrobić stąd.
No.
Ja nie wiem jak.
Kurwa, nie. Jak tu nie będzie... Jest, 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 dobra, stój. No jest, ostatni trener znaleziony, proszę ja ciebie.
Ja zrobię jeden, a nie nie? Że ja mam to kartę.
A, Chari a Charizard mam... Nie, bez kitu, Charizard ma Mega Dynamaxa. No zajebisty pomysł, dobrze, że mówisz. <clears throat> Charizarda zrobię, no. Zapomniałem o tym.
Co to jest? Y, Explosive Minigun Ammo.
A możesz mieć minigana w tej grze? Niewidoczny.
Można. <laughs>
Czemu surf nie ma żadnej animacji, no nie? Jest, zrobiony questik.
Kurwa, to cały dzień będziemy siedzieć sami.
Takie coś wam wyskakuje w ogóle, jak zrobicie questa. The Fallen Star Pulsets. To mówisz?
Mm. Cały, cały, cały dzień dzisiaj sami. Sami.
O, romantiko. Tiko.
Tak, potrzebuję złoto jest.
Ja pierdolę, myślałem, że go tu nie ma, no nie?
O, no here is the Dynamax Band. Dobra, jak się, jak się to robi? Zrobić tak. Oh yeah, on tam mnie kurwa kręci.
No gdzie ja to pamiętam?
Aha, bo ja mogę mieć albo Dynamax, albo Mega, to?
Reinforced Alert.
To mogę mieć albo Dynamax, albo... No dobra, okej.
Mogę.
Ale Dynamax jest chyba lepszy, bo każdego poka można Dynamaxować. Dobra, no to próbujemy tego Charizarda. To są jakieś poczki. Dobra, no to tutaj zawalczymy. Ale nie, bo to będzie chujowo widać, no nie? Jego zone-shotuję, jego nie zone-shotuję. To manewr, dobra. Kurwa, pojebie mnie. Tu ich jest tyle jest. No dobra, no ale to nic, tylko żeby zobaczyć na razie zrobimy. Na przykład... Tego użyjemy... Na tego. I no wygląda tak samo. W anime wygląda inaczej, jak jest Dynamax, Dynamaxowany. Ale tak, tak spoko, no nie. <clears throat> Nie jest to aż takie złe. W ogóle zobaczymy, czy mogę więcej razy na walkę Dynamaxować, no nie? No to kurwa nieźle. O kurwa, jeszcze Stradi. Dobra, nic, rozwalili mi go.
<laughs> Ja zaraz kurwa oszaleję, no nie?
Czemu?
Bo ja chcę to zrobić, ale nie wiem jak.
Dlatego... No nie, mo mogę tylko raz na walkę Dynamaxować. No, no ja... Alexa! Aus!
No ale tak, tak spoko ten Dynamax jest, no nie? Bo fajne jest to, że można każdego poka dynamaksować, no ale chujowo, że nie zmieniają formy, no nie?
O kurwa, co to?
To jest trochę chujowe, niestety. Co się stało? Robisz to?
Ja? Nie, ja patrzę sobie w ogóle, co to jest, bo to są tak pojebane rzeczy, że to jest chore po prostu.
No, no.
Ale no... Muszę się nauczyć po prostu. Że nie. Bo ja chcę...
Zobaczymy w ogóle Dynamax Mewtwo.
Ja chcę wszystkie misje zrobić w tej grze generalnie.
No, to zajebiście.
No, no ale kurwa, trochę zajmie.
No.
O, tu są pszczółki? Nie, to są jakieś...
To w ogóle jak Dynamaxuje Poko, to on się leczy, no nie? Kurwa, jaki wielki, ty.